Cześć, witajcie, z tej strony Blumb i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z relacją z wydarzenia, jaki odbył się tydzień temu, 7 oraz 8 września we Wrocławiu. Odbył się event Fajnie Się Składa, organizowany przez Piotra Rybaka. No i naprawdę event był spoko, był on związany oczywiście z klockami Lego. Było naprawdę masa stanowisk tam z różnymi rzeczami, zaczynając od jakichś tych mikropikseli, czego oni się tam nazwali, te takie małe ludziki, które kiedyś były, były zdjęcia, były stanowiska ze słodyczami, dywany, podkładki, stanowiska z zakupami i naprawdę tego tam było tyle, że mógłbym wymieniać i wymieniać, ale wszystko pokażę Wam w dalszej części filmiku, ponieważ mam tam jakieś ponagrywane rzeczy. Również udało się mi zakupić kilka rzeczy, również Wam to pokażę później. No i oczywiście na samym evencie, co też chciałem bardzo tutaj powiedzieć, to była strefa fanów Ninjago, na której udało się mi być jako wystawca, a to wszystko dzięki Klaudiuszowi, któremu chcę jeszcze raz bardzo podziękować za danie mi możliwości tego tam po prostu wystawienia się z moimi obrazami, które na przykład mam tutaj z sobą. Możecie je na przykład kojarzyć z shorta na kanale Claudio i słynnego tekstu dla youtubera to za darmo. No i co, właśnie wystawiałem tam zdjęcia, moje fotografie na płótnach. No i co, ogólnie strefa fanów Ninjago wyszła kozacko, oby tak dalej, oby się rozwijała i była coraz to lepsza. No i ogólnie sam event, strefa, wszystko się mi podobało. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, jak to wyszło. No i ja jeszcze jak tam podaję na Instagramie Newcon i fajnie się składa, osób było 7400 coś na tym evencie, także naprawdę masa. No i było naprawdę mega, co już <laughs> mówiłem, no ale naprawdę jestem pod takim wrażeniem, że wow. No i tutaj mam jeszcze, co już widzieliście może na ten, moją plakietkę jako wystawca Franek Blumb, no i również taką przypinkę ze strefy Ninjago, jaką Claudio zrobił. Również mogliście zdobyć za po prostu tam robienie zdjęć z cosplayerami. To też była jedna z rzeczy fajnych na tym evencie. Pierwszy raz cosplayerzy na evencie Lego, naprawdę sztosik. No ale to wszystko już w dalszej części tego odcinka, więc ja tutaj bez zbędnego przedłużenia po prostu już pokażę Wam wszystko, co na tym znalazło się. Jeszcze zanim te wszystkie nagrania i co tam było, to tak prezentują się obrazy, które miałem z sobą zabrane. Mamy takie zdjęcie tutaj z Lordem Rasem Jordanem Cinderem, Cole kontra Nindroidy z trzeciego sezonu, ucieczka ninja przed tym policjantem z 16 sezonu, nadal nie pamiętam jak on się nazywał, Cola w górach, więc to jest jedno z ciekawszych zdjęć, jakie udało mi się zrobić. Nije tutaj w odbiciu, po prostu w kałuży, no i Lloyd walczący z szkieletami, także to są zdjęcia, jakie udało mi się z sobą zabrać, naprawdę ciekawe one są według mnie, no i sam efekt tego, jak to wygląda na płótnie, mi się podoba. No a teraz już myślę, że możemy przejść do pozostałych części tego eventu.
Polecimy z tym trochę nie po kolei i tutaj widzicie pracę Patryka, znanego jako PG Bricks Fotografii. Postaram się umieścić do wszystkich linki w opisie tego filmu, ale nie wiem, czy kogoś tam nie pominę, więc też będę tutaj plus minus coś mówił. No i widzieliście tutaj obrazy, naprawdę świetne są, w takim, powiedziałbym, bardziej edytowanym stylu, ale cały czas robią robotę. No i tutaj widzicie takie kozackie logo Lego zbudowane w 3D przy użyciu różnych klocków, naprawdę to mi się bardzo podobało, kozackie to było i fajne. I tam też jest taka mapka Polski z klockami, gdzie już Patryk był. No to tutaj widzicie strefę klocków, taki sklepik właśnie też z właśnie klockami. No i tutaj zakupiłem kilka minifigurek, je później pokażę na koniec bardziej. No i co spoko, tutaj mieli elementy, ceny też bardzo uczciwe, minifigurki całkiem spoko, był mocny wybór i stare zestawy, fajna strefa właśnie klocków z elementami na sprzedaż. Także było w czym wybierać i było wręcz warto. Mówiłem, że polecimy nie po kolei, no i tak też lecimy, ponieważ tutaj widzicie kolekcję zestawów z serii Hero Factory od Moc Kloc, także naprawdę całkiem spoko kolekcję tutaj miał swoją wyeksponowaną, jak się nie mylę. On posiada każdy zestaw z tej serii, przynajmniej tak mi się wydaje, że na TikToku widziałem, że przyszła mu paczka z jakimś tam brakującym tym właśnie zestawem. Bardzo fajnie to się prezentowało, ja osobiście mam tylko jeden zestaw z tej serii, a w zasadzie miałem. No co, potężna kolekcja, też była taka fajna gablotka, jakby kolekcjonerska z wystawy, no i też leciał sobie filmik właśnie z tej serii Lego. Mini stanowisko od Bliskowskiej, tutaj były modele z typu UP, trochę ulepszono właśnie też zestaw poprzez makietkę, budowla Lego Store'a, taka bardzo fajna, Indiana Jones, no i jeszcze taki wielki jakby obraz właśnie z tych małych klocków stadów, również z Indiana Jones. Takie mini stanowisko ze Star Warsów, figurki w gablotkach. Jeżeli mam być szczery, nie wiem, o co tutaj chodziło, nie znam wystawcy, tak nie kojarzę przynajmniej, no ale były figurki Star Warsów w gablotkach i nie wiem, czy to są podróbkowe, czy custom printy, ponieważ tam był taki fioletowy jakby Jabba. Nie wiem totalnie, na czym rzecz polegała, ale tutaj macie kanał, więc tam też polecam zajrzeć. Kolejne stanowisko, jakieś custom buildy, mechy i inne tego typu rzeczy. Naprawdę fajnie to się prezentowało, szczególnie te teraz co tutaj widzicie takie niebieskie budowle. Fajnie to się prezentowało, takie powiedziałbym ala czołgi bojowe Republiki. Naprawdę kozacko to się prezentowało. Kolejna wystawka to od Drobne Scenki, którą kojarzę z Instagrama. Również dodaję zdjęcia Lego, bardzo ciekawe. No i co, taka sobie wystawa, były też figurki tam na takich malowidłach jakby, więcej zdjęć, także spoko, polecam zajrzeć na od niej Instagrama.
Teraz kilka tak zestawów pod rząd. Tutaj mamy taką wielką budowlę zamku. Kozackie, nie wiem, też się nie zapytałem, czy to jest po prostu rozbudowa zestawu, czy to jest customowy, jakby budowla wzorowana na tym zamku, który był do kupienia. Tutaj macie jego profil. Nie znam szczerze, ale <laughs> polecam zajrzeć, sam będę musiał to jeszcze poobczajać, bo sam tutaj tak nie za bardzo po tych stanowiskach się jakby zastanawiałem i tak dalej. Figurki customowe, budowle customowe, naprawdę świetnie to się wszystko prezentowało, ciekawie zdecydowanie. No i tutaj taka jeszcze mini makietka, też fajna. Myślę, że fajna, ale ten zamek wielki najlepszy. Więcej budowli customowych było tego naprawdę tutaj sporo. Znowu nie znam wystawcy, ale tu jest kartka z nazwą Kreatywny Budowniczy. Polecam zajrzeć, sam muszę zajrzeć, przyznaję się. No i tutaj było naprawdę sporo, sporo ciekawych powystawianych konstrukcji. Fajnie to się wszystko po prostu prezentowało. I jeszcze więcej customowych budowli, no ale o to w tym chodzi w Lego, żeby zobaczyć, jak ludzie budują po prostu co potrafią zbudować przy użyciu tych plastikowych klocków i naprawdę to się prezentuje wszystko świetnie. Tu mamy jakieś makietki, coś tam chyba z Friendsów było kolorowego i jakieś tutaj pustynne klimaty, jakieś rzeczki. Naprawdę kozackie wszystko. Tutaj takie obrazy, powiedziałbym wręcz mozaiki, również na zasadzie budowy z tych stadów, żeby utworzyć obraz. Naprawdę przepięknie to się tutaj prezentowało. Były też takie mini ramki w 3D. No i to jest od Pots of Dots, też polecam zajrzeć na Instagrama. To akurat znam, już widziałem to na Klockonie. Jeżeli się nie mylą te rzeczy, przynajmniej tak myślę, że to ta sama osoba. Mam nadzieję, że się nie mylę. No i ogólnie wszystko tutaj się ładnie prezentowało. I co już mówiłem, też polecam zajrzeć na niej profil. Kolejne makietki, konstrukcje customowe i to naprawdę było świetne. Szczególnie ta tutaj wielka makieta bitwy Star Wars, jaką teraz widzicie, naprawdę kozackie. Mozart tutaj się postarał. Wow, naprawdę to robiło na mnie ogromne wrażenie. Szybki powrót do stoiska znowu z małego, z rzeczami do kupienia, gazetki, tam zestawiki takie i figurki. No i również wystawa kolekcji z po prostu pojazdów, z klocków. No i takie bardziej technikowe pojazdy sportowe.
Stoisko do kupienia rzeczy od Krecika. No i co, też tu mogliście się zaopatrzyć w stare klocki, nowe klocki, figurki i inne akcesoria. Też był spoko wybór, akurat tutaj nie kupiłem nic. Był oczywiście wybór też, ale nie wiem, tu jakoś akurat do mnie nic nie podpadło, bo ja figurki szukałem bardziej pod customy. Tutaj może mogłem coś wybrać, ale nie wiem, no nie, po prostu nie wybrałem, ale stanowisko, po prostu asortyment naprawdę też fajny. Pokaźna wystawa Odstawiam klocki. No i mówię tutaj zarazem o samych konstrukcjach Lego, jak i o podstawkach, które robią specjalnie pod te zestawy. Naprawdę to jest genialny patent, świetna robota. Gdybym zbierał Star Warsy, chciałbym wyeksponować statki, z pewnością bym do nich sięgnął, ponieważ to jest kozak, co oni tutaj potrafią z tą drukarką wyczynić pod te właśnie wszystkie modele zestawów, statków z Star Warsów. I to w sumie jeszcze nie wszystko, bo tutaj akurat teraz widzę tego kotka i oni też zrobili customowe wąsiki do tego kotka na tej drukarce 3D, co wygląda po prostu cudownie, więc jeżeli macie kota, też możecie takie customowe wąsiki do niego zamówić. Tutaj taka potężna wystawa klocków, zakładam, że nieoryginalnych, ale się nie przyglądałem, ale mi to wygląda na nieoryginalne, ale mogę się mylić, przepraszam, jeżeli ten tutaj wystawców, też ich nie znam. Tutaj macie kody i nazwy, jeżeli dacie to radę przeczytać. No i co, ogólnie spoko konstrukcja, naprawdę fajnie, podobało mi się to, mieli też tam tą po prostu replikę broni, wiecie, takie bronie, no i te z klocków konstrukcje fajnie to się wszystko prezentowało, klimaty wojenne, więc jeśli ktoś lubi, no to też miał coś tutaj dla siebie. Bracie, no co tutaj mamy? Konstrukcję od Poskładanego, zgadza się, również miał swoją wystawę, na której go akurat mało co widziałem, ponieważ on był ciągle gdzieś stał i robił zdjęcia, takie miał kolejki do siebie, że łopanie, widać, że ma fanów i naprawdę sporo ich było, robił też quizy, które możecie zobaczyć na shortsach, a teraz wracając do tej tutaj wystawy jego, no to po prostu konstrukcje customowe, które robił pod filmiki, fajne to zobaczyć na żywo, zobaczyć, jak to jest zbudowane, naprawdę frajda. Kilka tutaj stanowisk pod rząd, stanowisko z customowymi nadrukami na koszulki było stanowisko z cukiernictwem związane, też w kształcie Lego, spoko, nie wiem, czy to były ciastka czy co, ale zakładam, że ciastka. No i jeszcze było stanowisko z dywanikami, ale teraz przejdźmy do najlepszego.
Witajcie na strefie fanów Ninjago, autorskiej strefie, jakiej organizatorem jest Klaudio. Idąc sobie tutaj, od razu mamy historię jego twórczości oraz konstrukcję jego profilu z Cartoon Network Funny.
Witajcie, przywitajcie się. Mamy tutaj mocki z sezonów od...
Od pilotażowego do 10.
Co zbudowałeś?
A więc zbudowałem moce od pilotażowych do 10. sezonu. Jeszcze jest Święto Umarłych i dwa moce z 8 sezonu, z czego jeden nie jest mój, tylko innego wystawcy, Karola.
Okej, przyjrzyjmy się tym mockom z bliska. Mamy sezon pilotażowy, scenę w lesie, gdzie ninja sobie chillują bombę.
Tak, tak.
Następnie sezon pierwszy i walka w wiosce Jamanakai.
No, znaczy walka, ciężko to nazwać walką, oni ich tu atakują.
Trudno, walka to walka.
A nie, czekaj, ale ten Zeń to kupuj. Czekaj, tak?
Tak to się prezentuje, porównanie do sceny.
Ty, czekaj, bo element odpadł w ogóle. Ja dopiero teraz tak.
Lecimy dalej. Mamy scenę z drugiego sezonu, ninja na plaży w ich strojach, też plażowych.
Tak, najbardziej Sigma scena.
Jeszcze Kai tutaj i Cole mieli sześciopaki, których już nie mają. Mamy trzeci sezon i tej sceny nie pamiętam. Jakaś historia tu za tym się kryje?
No to jest jak... To jest scena z początku tak naprawdę ostatniego odcinka trzeciego sezonu.
Zygzak McQueen wjeżdża na Overlorda.
Tak, no, znaczy... Aha, o to ci jest...
<laughs>
No to ten, no to tak.
Zdjęcie tego sceny jest tego, sprzed tego momentu.
To jest w pełni kanoniczne.
To zdjęcie pokazuje nie chwilę przed tym, jak to się stało wszystko.
Tak, no McQueen się poświęcił, pokonał i potem Złomek przyszedł na pogrzeb.
Okej. Czwarty sezon, pojedynek w dżungli. Sezon piąty, poświęcenie Moro i Mistrzu. Sezon szósty, scena z ostatnim życzeniem oraz Jinem. Święto Umarłych, scena na wysypisku rodziny Jaya. Sezon siódmy, moment w muzeum, kiedy to Kai odkrywa, że po prostu Crux to jest, Dr. Sanders to jest Crux. Sezon ósmy, scena w barze, gdzie ninja sobie śpiewają. Tutaj inny mocek z sezonu ósmego, który nie jest już tutaj od Stacha. To jest po prostu niszczenie miasta Ninjago przez tego golema od Garmadona. Sezon dziewiąty, walka Lloyda oraz Garmadona, Imperatora Garmadona i sezon 10, czyli scena Lloyda oraz pierwszego mistrza Spinjitzu, o które się milion ludzi pytało, czy można kupić, no ale ich nie można kupić. Następnie mamy tutaj wystawę od Michała, znanego w internecie jako Lengus. Tutaj jego zestawy się pojawiły. On również jako cosplayer się pojawił. Do cosplayerów przejdziemy sobie później. No i tu mamy sezon 13, Mistrzowie Gór.
Wszystkie elementy ze sobą połączone, smok, nosorożec oraz mniejszy smok i własna konstrukcja Shintaro, tak to się prezentuje. Oraz tutaj mamy również klasztor, minifigurki, w tym pakiet Digistrojów, w którym mamy niekanonicznego Zejna, ale minifigurka jest oryginalna z firmy Minifigs FX, customowy princik, moje zdjęcia tutaj do rozdawania oraz tutaj również moje zdjęcia na płótnie się pojawiły, wywieszone na sznurkach również są. Więcej zdjęć. Mamy ich tyle. No i na tych sznurkach również się pojawiają w mniejszym formacie. Tak to się prezentuje. Również tutaj moje zaproszenia na YouTube, Instagrama. Jeśli tego nie robicie, zapraszam. A tutaj przechodzimy do Michała, znanego jako Artozybult, który rysuje. Przywitaj się.
Trochę lekcji, będzie fajnie, będziemy gadać o space'ach, zestawach kosmicznych, Klacji Space, Centrum, Futurum, Space Police, niekoniecznie w tej kolejności, ale tak będziemy dzisiaj mówić.
No i takie tu mamy rysunki z różnych serii. Mamy Friendsy, mamy Adventures, tak, tutaj ten rysunek.
Adventurers, tak.
No, tej serii nie znam, to jest ten Bionic, nie, czy to jest All-Stars?
To jest Exoforce.
Exofor, a to nie znam nawet.
Exoforce, taki protoplasta taki trochę protoplasta Ninjago. To była taka seria po prostu poświęcona mechom.
A, to nawet nie znałem tego. Widzicie, człowiek uczy się cały czas. Monkey Kid, Ninjago, Dreams również, no i więcej Ninjago. A tutaj już mamy minifigurki od Klaudiusza, który ma tutaj praktycznie każdą minifigurkę Lego, jaka wyszła. No i tutaj jeszcze w gablotkach również one są zawarte. Możecie zobaczyć, no jest ich naprawdę sporo. Każda minifigurka się tutaj znajduje. Czy każda taka, no z zestawu zapewne tak. Mamy ich, no i oczywiście lecąc aż po najnowsze sezony Ninjago Dragons Rising.
Ja kontentu z cosplayerami nie nagrałem, a dlatego też muszę tutaj skorzystać od nagrań od Klaudiusza, za co bardzo mu dziękuję, że dał po prostu udostępnił nam też do użycia. Dziękuję, Klaudio, jeszcze raz za wszystko. Ekipie montażowej świetna robota z nagraniami. No i tutaj widzicie cosplayerów, którzy byli dnia pierwszego, byli również dnia drugiego, ale też niektórzy po prostu w inny sposób przebrani. Tak prezentują się rzeczy, jakie udało się mi zakupić podczas tego eventu. No mamy tutaj kilka minifigurek oraz części. Standardowo były stanowiska z właśnie klockami do kupna. Widzieliście strefę klocków na filmikach, ale to nie na tym się kończy, ponieważ był jeszcze Krecik, było Klockowe Imperium i chyba jeszcze jakieś tam dwa sklepy, albo teraz się mylę, chyba że to nadal tam należało do Krecika, bo było coś jeszcze obok, ale czy to był nadal Krecik, nie mam pojęcia. No a tak prezentują się te rzeczy, ale tak dokładnie co tutaj udało się mi zakupić, to za chwilę, a tutaj rzeczy, jakie udało się mi zdobyć. Tutaj mamy taką oto naklejkę od Brick Fana, Bardzo dziękuję. Mamy również naklejkę od Maćka i Klocki z jego tutaj autografem z tyłu. Bardzo dziękuję również za to. No i w sumie wszystkie tutaj te autografy, które mam. Mamy również od Wojtka i Stacha z Lego Masters. Takie mamy również, co udało się mi zdobyć ze strefy fanów Ninjago, naszej strefy. Takie oto coś, bardzo fajne. No i jeszcze tutaj z naszej strefy, no to oczywiście nasz organizator Claudio, również tutaj jego taki osobisty autograf musiał się pojawić. No i jeszcze jeden autograf, jaki udało się mi zdobyć, to jest autograf od Piotra, który organizował właśnie Fajnie Się Składa. Też bardzo fajne, kotek, bardzo fajne zdjęcie. No i ogólnie to są wszystkie autografy, jakie udało się mi zdobyć. Chciałem pozdobywać jeszcze trochę innych, ale no nie udało się. Na przykład od poskładanego niby mogłem jakoś tam autograf zdobyć, no ale skończyło się tylko na zdjęciu. Jak tam ze zdjęciami wyjdzie, czy tam je na koniec, czy w trakcie filmiku, nie mam pojęcia. A tutaj co udało się już zakupić, te główne rzeczy, to tutaj mamy rzeczy z strefy klocków, a tutaj z klockowego Imperium. No i te rzeczy udało się mi zakupić pierwszego dnia, poza tą minifigurką, a resztę drugiego dnia. Dlatego spoko. No i co, tu mamy 7 takich oto płytek, to się przyda na minifigurki, żeby po prostu eksponować. No i taką oto minifigurkę z Indiana Jones. Ja się na niej nie znam, kto to jest totalnie. Wiem tylko, że z Indiana Jones, to mi też kolega potwierdził. No i ona się mi przyda do customów, tak samo jak Macy z Nexo Knights oraz ten taki oto lawowy potwór. Obydwie minifigurki pochodzą ze serii Nexo Knights. Nie wiem z których sezonów, no to akurat z pierwszego, ale ta, który to był, nie mam pojęcia, to było w tych mechach figurka. No i obydwie minifigurki potrzebuję do customów, ale to już swoją drogą, to się wszystko okaże na Instagramie. No a tutaj minifigurki z Klockowego Imperium. Mamy Pixel, którą zgubiłem, tak fun fact, nie wiem czy taki śmieszny. Po prostu tą Pixel z sezonu 7 Samuraja X zgubiłem ileś tam już lat wstecz, po prostu w szkole. Uznałem, że wezmę z tego Samuraja X oraz Garmadona z pierwszego sezonu do szkoły i tyle ich widziałem. Dlatego spoko, że udało się mi teraz odkupić właśnie tą Pixel, może nie kompletną, ale cały czas hełm i główkę posiadam. Nie miałem tylko torsiku, nóżek i naramiennika, więc teraz tylko naramiennika mi brakuje, ale to już mniejsze zmartwienie. No i co, fajna właśnie minifigurka i cena to 10 zł za tą minifigurkę, a była w stanie bardzo dobrym. Główka jest tylko inna, no i właśnie nie ma tego odpowiedniej główki, hełmu i naramiennika, więc spoko cena. No i tutaj jeszcze taka oto minifigurka z serii chyba Lego Batman, jak się nie mylę. Raczej się domyślacie, pod jakiego customa ona pójdzie, no bo wiecie, powinno wam już coś to świtać na druk na główce, taka podpowiedź. Tak samo jak pozostała, może już coś wam tutaj wpada w oko, co można z tego zrobić. Dajcie znać w komentarzach, a ja wam może przypnę serduszko, <laughs> jeżeli będziecie mieli rację, a jak nie, to i tak coś tam wam odpiszę. No i taki oto element z
Z Lego Star Wars, taki daszek pomarańczowy, no i on jest akurat tylko chyba w jednym użytku. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, dlaczego potrzebuję ten element tak bardzo. No i co, to są wszystkie elementy, jakie zakupiłem. No powiedziałem tylko cenę Pixel, ten był za 20, on był za 14, 19 i 16, jak się nie mylę, a te podkładki po złotych za sztukę. No i jeszcze na koniec od Piotra dostaliśmy takie oto specjalne klocki z tutaj wydrukowanym napisem przez zapewne UV. Fajnie się składa, spoko, kolejny do kolekcji taki klocek limitowany właśnie z tego eventu. Bardzo mi się on podoba, no i po prostu trafia do kolekcji. Na koniec łapcie kilka moich fotek z influencerami i po prostu zdjęcia grupowe. Wow, naprawdę event świetny. Ja wszystkim dziękuję, którzy tam byli i wystawcom, że udało mi się was poznać w osobie, nie tylko tak z internetu, i uczestnikom, którzy byli, zwiedzali naszą strefę Ninjago, zwiedzali cały ten event. Wszyscy jesteście mega. Ja wam dziękuję za wspaniałe wspomnienia, które z pewnością ze mną zostaną na długo, aż do końca zapewne życia, ponieważ <laughs> świetnie się bawiłem, było to coś dla mnie mega i mam nadzieję, że widzimy się w niedalekiej przyszłości. Do następnego.